Szanowni mieszkańcy, na naszym terenie jak do tej pory brakuje targowiska z prawdziwego zdarzenia. Pamiętamy rok 2016, kiedy jeszcze istniało targowisko miejskie w dobrym punkcie w centrum miasta przy przejeździe na wysokości ulicy Dworcowej. Jednak teren ten był we władaniu polskich kolei S.A., właściwie z Zakładu Gospodarowania Nieruchomościami w Gdańsku. W tym czasie nastąpiło zakończenie umowy najmu tego terenu i mieszkańcy nasi, którzy tam handlowali, jak również przyjezdni, musieli opuścić ten teren. Jednocześnie wystąpili oni do władz miasta o pomoc, jednak miasto nie załatwiło tych spraw, czyli nie wykorzystało swojej szansy i nie przyjęliśmy tego terenu, gdzie można było wystąpić do Zakładu Gospodarowania Nieruchomościami i wykorzystać ten teren. Proszę Państwa, jest to teren w tej chwili pusty, niewykorzystany, parkują tam jakieś samochody, jednocześnie jest utwardzony z częścią zaplecza sanitarnego, więc jest możliwość wykorzystania. Zauważyłem, że jest oferta sprzedaży tego terenu właśnie przez PKP S.A. i jest to kwota, która po prostu umożliwia miastu przejęcie tego terenu. Mam pomysł na ten teren, proszę Państwa, czy to będzie przywrócenie targowiska, czy utworzenie parkingu w formule parkuj jedź. To jest dla mieszkańców, osób, które korzystają z ekologicznego transportu, czyli w ramach współpracy buduje się parking, gdzie przyjeżdża się, zostawia samochód i korzysta się z transportu na przykład kolejowego, który jest transportem ekologicznym. Kolejna sprawa to też jest brak u nas stacji rowerowych. Mówi się o tych stacjach rowerowych od kilku lat, myśli się o programie Rower Miejski, ale do tej pory nie obliczono tych kosztów, nie postawiono nigdzie żadnej stacji, nie ma u nas rowerów miejskich, a jednak mamy ścieżki rowerowe między innymi do Ciechocinka. Kolejnym miejscem, proszę Państwa, które też jest do wykorzystania w mieście, to jest ulica Targowa i Targowisko Miejskie. Kiedyś, proszę Państwa, było to piękne, duże targowisko. W ostatnim roku 2018 została sprzedana część tego terenu, który pozostał i zostało około 1000 metrów kwadratowych. Teren ten nadaje się do wykorzystania na targowisko. Oczywiście trzeba zainwestować i tu jest możliwość skorzystania z pieniędzy na targowiska w ramach programu wspierania obszarów miejskich na lata 2014-2020, więc jeszcze jest ostatnia możliwość skorzystania z tych środków i wybudowania tego targowiska, utwardzenia, zabezpieczenia części sanitarnej, jak również umieszczenia wiat, które mogą być, proszę Państwa, w formie kujawskich obiektów połączone, czyli związane z naszym terenem Kujaw. Jednocześnie, proszę Państwa, wszystko to, te decyzje, które by trzeba było podjąć, musiałyby być skonsultowane z mieszkańcami, bo na pewno targowisko jest potrzebne w naszym mieście, ale czy w którym miejscu to zrobić? Czy wrócić do starego miejsca, czyli dawnego targowiska, gdzie trzeba by było ten teren odkupić od nieruchomości, od PKP i zainwestować tam, czy pozostać przy tym targowisku, które trochę jest na uboczu, ale który po prostu też może się sprawdzić. Wiadomo, że w dużych miastach targowiska istnieją i jest to korzystne dla mieszkańców. To powinno się takie rzeczy przywracać i tworzyć. Także to jest mój, proszę Państwa, pomysł i wizja Aleksandrowa. To jest mój Aleksandrów, moje miasto. Kandydat na burmistrza Aleksandrowa Kujawskiego, Bogdan Marcin Wypij.